Chcesz wziąć leasing, ale czy znasz swoje prawa i obowiązki? Czy wiesz, do czego uprawniony jest Twój leasingodawca? Pamiętaj, leasing to umowa, a umowa to transakcja wiązana. Wynikają z niej z jednej strony Twoje uprawnienia, ale też zobowiązania. W takim razie co wolno, a czego nie wolno leasingobiorcy i jak i leasingodawcy? Mam na imię Mariusz i na tym kanale dzielę się wiedzą na temat leasingu i bezpiecznego finansowania. Prawa i obowiązki stron umowy leasingu. Temat niby oczywisty, prosty. Muszę zapłacić ratę w terminie za leasing, to można słyszeć najczęściej. Gdy tak podpytuję się o to, jakie prawa i obowiązki ciążą na korzystającym i finansującym. To oczywiście dobra odpowiedź, ponieważ płacenie rat na czas zgodnie z przyjętym harmonogramem jest zdecydowanie najważniejszym obowiązkiem każdego leasingobiorcy, ale wcale nie jedynym. Zacznę dlatego od Twoich podstawowych uprawnień i obowiązków wynikających z umowy leasingu, a potem porozmawiamy sobie chwilę o sytuacji Twojego leasingodawcy. Zanim jednak o konkretnych prawach i obowiązkach, skąd w ogóle brać informacje na ten temat? Przede wszystkim z ogólnych warunków umowy, jak i samej umowy, no i oczywiście z kodeksu cywilnego, do którego też będę się odwoływał w dzisiejszym materiale, albo po prostu wystarczy zapytać swojego do-, doradcy wprost. Zapewne w większości dostaniecie odpowiedź. A jeśli szukacie dobrego doradcy, to na stronie clicklease kropka p l w zakładce kontakt znajdziecie sprawdzone przeze mnie osoby z waszej okolicy. Wracając do tematu, pamiętaj, że dzięki rozeznaniu się w tym, co ci wolno lub do czego jesteś zobowiązany, a czego nie wolno, można uniknąć wielu nieporozumień, stresujących sytuacji i kosztów. Niezależnie od tego, jaką umowę podpiszesz, znajomość swoich uprawnień i zobowiązań to podstawa. Punkt pierwszy. Prawa i obowiązki leasingobiorcy, czyli twoje. Podstawowym uprawnieniem jest skorzystanie z umowy leasingu, jest prawo do korzystania z przedmiotu w określonych warunkach oczywiście. Mimo że z początku w trakcie trwania umowy nie jesteś jego formalnym właścicielem, to jednak leasing daje Ci naprawdę dużą swobodę skorzystania z sprzętu. Tym bardziej, gdy leasingujesz samochody osobowe i zadeklarowałeś, że używasz go w celach mieszanych. Twoim uprawnieniem jest też korzystanie z korzyści podatkowych, takie jakie daje leasing oraz prawa wykupu, które może obowiązywać w leasingu operacyjnym na zakończenie umowy. Masz ponadto prawo, by w razie objęcia przedmiotu leasingu wadami żądać odstąpienia finansującego, czyli tego leasingu, od umowy ze sprzedawcą, czyli z tym salonem, jeśli coś z samochodem będzie nie tak, jak powinno. Gdyby taka sytuacja miała miejsce, umowa leasingu też wygaśnie.
Mieliśmy już kilka takich przypadków. Musisz sobie zdawać sobie sprawę z tego, że finansujący może zażądać od Ciebie z tego tytułu na-, natychmiastowego zapłacenia wszystkich przewidzianych w umowie, a nie zapłaconych rat, lub by sprzedawca po prostu oddał środki i wtedy żadnych zobowiązań po Twojej stronie nie będzie. A jak wyglądają Twoje obowiązki? Jak już zdążyliśmy sobie powiedzieć, Twoim największym obowiązkiem jest opłacenie rat za leasing w ustalonym terminie. Jeśli masz zwłokę z zapłatą co najmniej jednej raty, to podstawą do wypowiedzenia umowy ze skutkiem natychmiastowym jest właśnie ten fakt. Zanim to jednak nastąpi, finansujący powinien na piśmie wyznaczyć Ci dodatkowy termin do opłacenia zaległości. Opłacanie rat to jednak tylko jedne z kilku obowiązków, jakie ciążą na Tobie. Powinieneś zdawać sobie sprawę z tego, że jako korzystający masz obowiązek utrzymywać leasingowany przedmiot w odpowiednim, dobrym stanie. Pod tym pojęciem kryje się szczególnie dokonywanie jego konserwacji, napraw, ponoszenie ciężarów kosztowych związanych z własnością, czyli na przykład serwisy, opony i tak dalej, i tak dalej. Na przykładzie auta w leasingu dodatkowym ciężarem może być na przykład konieczność wykupu obowiązkowej polisy O C i autokasko, serwisowanie samochodu, niekoniecznie w A S O, mam tu na myśli takie bieżące naprawy jak wymiana oleju czy rozrządu. Leasing nie wnika, gdzie to wymieniacie, więc nie musicie jechać do A S O. Często pytacie o ten fakt, czy muszę zgłaszać? Nie, nie musicie. Coroczny przegląd techniczny też nie musi być raportowany do leasingodawcy, bo jest widoczny w cepiku. Ponosić koszty ubezpieczenia rzeczy od jej utraty. Oczywiście, jeżeli takie coś jest w treści umowy, ale w większości przypadków jest, bo pamiętaj, że ubezpieczenie jest wymagane nie tylko na samochody, ale również na maszyny i tam musisz wybrać polisę majątkową. Sporo tańsza niż w wypadku autokasko, więc nie ma się czym przejmować. Niemniej jednak takie koszty występują. Jest to też Twój obowiązek. Kolejnym jest niezwłoczne informowanie leasingodawcy o wszystkich ważnych zdarzeniach, czyli jak na przykład dojdzie do jakiegoś uszkodzenia przedmiotu, czyli kradzieży czy stłuczki. Wymaga to z Twojej strony natychmiastowego skontaktowania się z firmą leasingową, a w rzeczywistości do, do siedmiu dni, bo tak naprawdę najczęściej jakieś stłuczki czy, czy szkody są albo w weekend, albo w godzinach popołudniowych i wtedy firma leasingowa już infolinia jest często wyłączona. Więc w takich sytuacjach to też od razu Wam zdradzam tipa, dzwońcie do swojego ubezpieczyciela, wezwijcie lawetę i, i tak dalej, i tak dalej. A do siedmiu dni po prostu zgłoście ten fakt do swojego leasingodawcy i zgłoście taką sytuację i, i nie będzie żadnego problemu. Tak samo, jeżeli chcecie wcześniej zakończyć umowę albo zdecydować się na cesję. W pewnych przypadkach, o których mówię w osobnym materiale, Twoim obowiązkiem jest w dodatku uzyskanie uprzedniej zgody finansującego na podjęcie określonych działań. Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim subskrybentom, którzy piszą komentarze, bo zazwyczaj one motywują mnie do kolejnych nagrań. Oraz tym, którzy subskrybują ten kanał, a jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie to zrób teraz. Punkt drugi, czyli prawa i obowiązki leasingodawcy. Tak, jak Twoim naczelnym obowiązkiem jest opłacanie rat, tak głównym obowiązkiem leasingodawcy jest nabycie rzeczy, którą wskazujesz, czyli wyleasingować ten samochód czy maszynę, którą wskazałeś.
Finansujący powinien wydać Ci przedmiot leasingu w takim stanie, w jakim znajdował się on w chwili wydania a przez zbywcę. Ale Twój leasingodawca nie odpowiada za przydatność rzeczy do użytku, czyli nie odpowiada na to, za to, że rzecz, którą sam sobie wybrałeś, na przykład nie spełnia Twoich potrzeb, samochód jest za mały, albo maszyna jednak nie obsługuje tego tak, jak Ty byś chciał. Nie odpowiada też za wady, gdyby one powstały z tego, z tej winy użytkowania albo już były wcześniej, no to tak naprawdę my za to nie odpowiadamy. Wraz z wydaniem samego przedmiotu leasingu finansujący ma obowiązek przekazać Ci odpis umowy ze zbywcą, czy odpis posiadanych dokumentów i tak dalej, i tak dalej. Mowa tu głównie o wszystkich takich gwarancyjnych instrukcjach czy użytkowania. Uprawnieniem leasingodawcy jest natomiast prawo do żądania opłacania terminowych rat, możliwość sprawdzenia, czy przedmiot leasingu jest konserwowany i naprawiany we właściwy sposób u wskazanych przez finansującego lub producenta w warsztatach, ale nie słyszałem o takich przypadkach, szczerze powiedziawszy. Decydowanie, zdecydowanie w pewnym zakresie o sposobie użytkowania przedmiotu leasingu z tytułu prawa własności przysługującego przez czas trwania umowy w firmie leasingowej. Czy wypowiedzenie umowy ze skutkiem natychmiastowym w wyrazie niewywiązywania się przez korzystającego z jego podstawowych zobowiązań wraz z prawem do żądania zapłaty wszystkich przewidzianych w umowie, a niezapłaconych rat. Należną kwotę oczywiście się pomniejsza o korzyści, jakie finansujący uzyskał, to co, co zostało wpłacone, nie? Oraz inne uprawnienia wynikające z prawa własności, jak otrzymanie odszkodowania z polisy O C czy autokasko w razie wystąpienia szkody, naliczenie opłat i prowizji, czy dokonywanie odpisów amortyzacyjnych tylko oczywiście w leasingu finansowym. Pamiętaj, że jeśli czegoś nie wiesz lub nie jesteś pewien, nie bój się pytać. Wszystko co najważniejsze powinno znaleźć się w umowie leasingu i ogólnych warunkach takiej umowy. A jeśli mimo coś jest dla Ciebie niezrozumiałe, lepiej będzie, gdy Twój leasingodawca dokładnie Ci to wyjaśni, zanim podpiszesz umowę, zamiast tkwić w stanie niepewności i liczyć, że jakoś to będzie. A jeśli masz pytania do filmu, czy coś nie poruszyłem, co Ciebie interesuje, napisz w komentarzu, a postaram się nagrać osobny film. No i dlaczego jeszcze nie subskrybujesz tego kanału? Zmień to, bo za tydzień kolejny odcinek. Do następnego kliknięcia. Cześć!